Dzisiaj nagrywamy pierwszy raz i ogółem
Boli
układa gra. Nie no, fajnie.
Nie ma nikogo.
Wypadł maca, co wszystkie kible wymaca. Masz, nagrywaj.
Kuba jest fajny. Czekaj, czekaj chwila.
Ja ci tu
Nie ma nikogo w wentylach. Nie ma nikogo.
trzeba chwilę poczekać, aż się załaduje. A zaraz zaraz, bo ja nagrywam odcinek.
Zobacz do kamery dwunastej.
No nie.
Zaraz to wrzucacie na YouTube'a.
Tak, wrzucam to na YouTube'a, widzowie.
Widzisz? Widzisz? Nie ma mangle.
No bo tak.
Zobacz do jedenastej. No która szybko. No tu jest mangle.
No w ogóle jaki prawy pasek zmienia się, nie pokazuj mu.
On patrzy.
A, a wiesz, a nie, a, Kacper, to a sam jest kręcę.
Patrz. Ale zaczynam na mangle zaraz jakieś światło na
No.
O to idzie!
Ej, o, o, to jest o tam, o tam, tutaj.
A gdzie jest ten niebieski? Foxy? Foxy? A, teraz niebieski. Czy ten niebieski jak on się nazywa? Boli. Gdzie Boni? Gdzie Boni? Boni. No właśnie, zobacz gdzie Boni. Boni. To Boni chyba jest Foxy. On ciągle się przemieszcza. Patrz. Teraz sprawdzaj, gdzie są wenty.
Słabo, typie.
Zobacz wenty. Zobacz
No patrz, jak dobrze robi, typie.
No kurde, ciągle.
Zostaw. To jest mój tablet.
No Już, już, bardzo blisko Foxy.
Ej, chyba. Boni. A nie przejdzie.
Zaraz, znowu ten Boni.
Już, ej, typie, już się załadowało. No i dzisiaj mamy takie tutaj pole.
A widzicie, jest wraca w tej chwili.
Masz graj.
To poczekaj, ja muszę przejść tą nocą, ona jest najstraszniejsza.
Czekaj chwila. Muszę naładować ten.
Ej, kupiłem ci...
Zobacz wenty, zobacz wenty.
Ej, kupiłem ci zboże.
Teraz zobacz. Szybko zobacz wenty.
Już, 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 już.
On w wentach siedzi. Mówiłem, bo jest w wentach. Boni? I Boni. Foxy. Aha.
I posiałem tutaj, trzeba chwilę poczekać.
Kupi Foxy. No ten Foxy.
Foxy jest lisem.
No wiem, ale czemu on ciągle wyskakuje?
On lubi w szafie siedzieć.
Ale on o trzeciej w nocy nie wychodzi.
No tak, on zawsze.
A jak ty jesteś obok niego? Tak. Jak ty jesteś obok niego i patrzysz na te kamerki się.
Mogę spróbować?
Siema zjeby.
Sama jesteś zjebem, kurwa.
Właśnie, sama się zjebem, lamusie.
Mogę spróbować?
Nie, bo ty zestrasz się ze strachu.
Nie, nie zesrałem.
Cały czas mi Foxy wyskakuje.
On ma te... To Fox jest
No bo nie umiesz grać.
Co?
obok szafy, obok
Umiem grać.
No bo nie umiesz grać.
jego szafie.
Umiem grać. Już przeszłem dwie noce. No teraz robię drugą noc.
Obok jego szafie on jest.
Robię drugą noc.
Foxy jest obok jego szafie.
Nie wierzę mu.
No.
Do trzeciej w nocy nie mógł wychodzić.
Poza tym tak F NAF był ceny wygląda na FNAF był najbardziej dopracowany. A widać, że za to nie płaciłeś.
Nie płaciłem.
No bo nie płaciłeś.
Nie płaciłem.
No bo nie płaciłeś!
Bo nie musiałem płacić.
A ja dzisiaj to zeszła na takiego filmu i w ogóle tam
Dlaczego płacisz?
Jest taka aplikacja jak Aptoide, wiesz?
było Foxy.
To jest jakieś chińskie gówno panie, najgorsze, najobrzydliwsze.
Ale to jest oryginał.
Tak, na pewno, kurwa.
Na tej. Siedzisz na tym wyrób? Na tym.
No, Happy Mood to jest zajebiste. Tylko na iPhone'ach nie działa to.
No.
No dobra.
Ty teraz?
No to zjebane to trochę.
Teraz węta. Nie, to jeszcze dwunasta, to to wesołe.
Tak? Wiecie, że musimy dzisiaj coś spakować i musieliśmy już ogarnąć te pętle. Bo jakby my już
Brawo.
Brawo, wow!
ogarnęłyśmy i kurwa już wszystkie...
Ilona jeszcze seraków nie wzięła. A Ilona tam seraków wzięła. To zapalaj proszę.
Co, nie wzięła?
Fox tego, bo niego nie ma. Już nie ma, nie ma.
Ej, ten już srebro.
Co się
Ale mów coś, jak chcesz nagrywać.
O chwila jednej.
On nawet nie wie, jak się nagrywa na YouTube.
Wiem, bo ja już nagrywałem i to nie raz.
O, jestem Boni.
Tylko musiałem to usuwać.
Cześć, Boni! Gdzie jest Boni?
Chodź.
A, zniknął, nie ma go już.
Patologia i która kurwa jest.
A, to może jest Wenta.
Jest tu.
Vice versa.
No. Ogólnie po...
Gdzie jest?
Kurwa, papier.
Nie wiem, czemu się ta y, jego siostra wkurwia na ciebie.
No i co?
Szczerze mówiąc, nie chce mi się ciebie bić w ogóle.
Poszły dziewczyny, przyszedł taki...
Odechciało mi się.
Poszły dziewczyny, przyszedł taki jeden chłopak.
No ja, ja, ja się
Bo my jesteśmy na kolonii, jutro jedziemy.
Ja się otwieram pompkę.
Ty, Kuba, zamknij ryj, bo do ciebie nie mówimy.
O piątej rano.
Nie, Boni. Kurwa, nie,
Chcesz zagrać w car parking?
Nie zdążyłem wentyla. O piątej,
Ej, ty,
A zobacz.
ra... o piątej rano wstajemy.
ty, Duszek, chcesz zagrać w car parking na u mnie?
Nie.
Co?
Nie.
Nie morda.
Dobra, mam auto. Tylko coś się zjebało.
Nienawidzę tego bojego już.
No, ja też nienawidzę.
Tylko coś się zjebało i nie mogę grać na R W D, bo znaczy tym jednym autem, bo się koła ścinają.
Boni ciągle ją zaskakuje, czy ta laleczka, czy Foxy, prawda? Boni, laleczka, czy Foxy? Czy postać
Nie wiem dlaczego.
To nawet to jest Fox.
Najgorszy.
Foxy, bo jest mocniejszy.
Ulepszyłem go na maksa, ma silnik za dwieście tysięcy i wszystko z tych.
No, ale Fox jest obok ciebie.
Wszystkie pompy, hamulce, wszystko ma nowe.
Ale on musi tepać. Nie, to żeby to, to.
Jesteście braćmi, naprawdę?
Tak.
Niepodobnie, nie?
No.
No nie wierzysz, to możemy ci legitymację pokazać.
Nie trzeba.
Ja myślę, że Fox jest najgorszy. No właśnie tak. On jest obok ciebie. Ale to I obok ciebie i szafie.
Kurwa, lamusie.
Ej, Kacper, nie przeklinaj, bo ja nagrywam.
Dobra. No strefa żółta.
No ale sam nawet daj potem zagrać.
To, to robot
Teraz czekaj, bo teraz...
Mogę tego ja?
Bonnie chyba jest.
Czekaj.
Bonnie cały czas na miejscu jest. No. A Fox jest obok niego.
Kurwa, smarkać mi się.
Nie, jest Freddy.
Nie przeklałem, żeby nie było. Kurwa, to nie przyszło.
Jest Freddy. A gdzie Freddy? Freddy w takim miejscu.
A wyjdziesz się do sklepu?
Nie, ale on cię.
No.
Ja nie idę.
My idziemy. Ja nie idę.
Bo w ogóle nie mam forsy.
Ja też nie mam. Ja mam.
I ja, ja mówię do pani, a co ja mam patrzeć, jak oni sobie kupują?
Ja też nie, ja też nie mam.
Mm.
Nienawidzę tej Bonnie.
Tutaj uruchomiliśmy wiatrak, krowa, kury.
Bo ona ciągle na, na sufitach jest i słabo mi widać.
Konewkę musimy kupić.
Kurwa. Nie. Mangiel.
Po co konewka?
Tak.
Do drzew.
A, żeby drzewa sadzić.
Nie.
Pierwsza w nocy.
Żeby je powiększać.
Dopiero.
Żeby jabłka były.
Dopiero będziemy szło.
Większe?
Żeby po prostu wyrosły jabłka.
Piękne, Bonnie zniknął.
Czekaj, ej, użyczysz mi...
Bonnie. A, znowu.
Ej, użyczysz mi internetu?
Ja?
No.
Ja nie mam neta. Ja od tego chłopaka ciągnę.
Nie, dlaczego nie?
Piękne, że Bonnie zniknął, to piękne.
Dlaczego mi nie pożyczysz?
Chłopaki, czy wy jesteście spakowani?
Nie jeszcze.
Nie.
No to y, najwyższa pora, żeby się pakować.
My się pakujemy. Już się pakuję.
Co można powyrzucać?
Panie, my tu ogarniemy sobie sami.
No dobrze.
Ale widzi pani jaki porządek? Ale my lamusy.
Dobra. Żebyście nic nie zapomnieli.
Dobra.
Dobrze.
Ja w ogóle, proszę pani, się nie wypakowałem.
W ogóle się nie wypakowali.
Tak. No to czyska.
Jacuś, masz Instagrama?
Mam Instagrama.
To podam ci nazwę, to będę
Dobra. Dobra, to ja kończę odcinek, muszę się pakować, bo jestem na kolonii.
I na razie
Jutro wyjeżdżamy o szóstej, o piątej rano mamy pobudkę.
może nagramy w autobusie krótki filmik.
O piątej rano mamy pobudkę, o piątej trzydzieści mamy śniadanie i o szóstej wyruszamy. I na miejscu będziemy, ja będę gdzieś tak na miejscu o siedemnastej, a będziemy tam, gdzie będziemy wysiadać z autokara, czyli w Brojcach, będziemy o szesnastej, jakoś tak, szesnasta trzydzieści.
Mogę? Nagramy.
Najwyżej jak wrócę do domu, to nagram coś. Ok, to pa!
Chcę pokazać, jak to wstawić.